Ciekawe, kiedy ostatnio były skoki narciarskie w BeamNG Drive na moim kanale. 2 miesiące temu. Cześć, witajcie, z tej strony Mondi i dzisiaj znowu mamy skoki narciarskie w BeamNG Drive. Dawno ich nie było, aż 2 miesiące temu. Myślę, że możemy zaraz skakać, ale jeszcze chciałem zobaczyć, jak tutaj wszystko wygląda, bo pobrałem takiego fajnego moda. Bagażnik dość pojemny. Nie no, cień jest mały, ale widać, że jakiś tu silnik jest. Wszystkie linki do modów, które tutaj się pokażą, pod opis dam. A teraz bez żadnego przedłużania możemy zacząć skakać. Fajnie brzmi. Wygląda tak stare, klasyczne auto.
Whoa, whoa.
I trochę mu się już silnik rozwalił. Ile ono może da radę jechać? Nie wiem, ale jest dość głośno. Wyskoczył. I tak 270, 280. O, ale się rozwalił pod koniec. Mogę wyrwać silnik?
2 seconds later.
Mogę. Okej, naszym kolejnym zawodnikiem jest Arima LD. Wygląda ona też fajnie. Też trzeba od środka. Też na prawo jest kierownica. Silnik, no też dość taki fajny. Jak się drzwi otwierają? Tutaj chyba lepiej. Ale dobra, bez żadnego przedłużania. Wystartował. Lecimy teraz jak najszybciej. Fajnie w ogóle te mody, które dzisiaj pobrałem, fajnie wyglądają. I w ogóle coś fajne takie są. Mi się podobają bardzo. 200, znaczy 150, 152, 155. Okej. Oj, będzie 350. Okej, naszym kolejnym autem jest Soliad Lansdale. Auto, które zostało ostatnio dodane do BeamNG Drive. Tutaj macie o nim odcinek. No, startujmy. Fajny jest, naprawdę. Dobrze zrobiony to też. Jest strasznie ciężkim pojazdem, to od razu można zobaczyć. Nie wiem, ile pojedzie. 142, no okej. I no 200, 200 to było. Ło, ale się fajnie rozwalił. No, Polonezo w tym odcinku nie mogło zabraknąć, więc lecimy. Wziąłem sobie takiego normalnego i siup. Ło. O kurde, ale się rozwalił. Dobra, przechodzimy do następnego auta. Okej, naszym kolejnym autem jest Hirochi Prasu. Moim zdaniem dość dobrze zrobiony mod, dość fajny jest. Dobra, lecimy. Szybki dość jest, ale jaki głośny.
270. Ale się rozwalił, ja piszę. Środka nie ma. Dobra, kolejnym autem jest Gavril Vertex. Moim zdaniem najlepszy mod do BeamNG Drive'a, bo ma ponad 98 różnych wersji. Dobra, lecimy. Wow, przywalił trochę. 149 i 250. Okej, naszym kolejnym autem jest Maluch 126. Już od razu wyrusza, bo on i tak, i tak jest dość słaby. Jest głośny, więc możecie mnie gorzej słyszeć. Ja W nie naciskam, on sam przyspieszy. On nawet do 100 nie doleciał. Dobra, następne auto. Kolejnym autem jest Hirochi. To było tutaj SBR4. Moje kiedyś ulubione auto. Też jest dość głośne. Siu. Pamiętam, że kiedy bym mało chciałam to auto mieć w prawdziwym życiu. 370. Ale się rozwalił. Ja pierdziel. The Baby Car. Okej, teraz mam takiego śmiesznego Soliada Wendover. Gambler. Krokodyl taki. Wyruszył. Leci. O nie, wypadło mi coś. I siu. O Boże, zaczęło latać wszystko to. O nie, nie liczyłem, ile było. Naszym kolejnym autem jest ETK 800 Series Sedan. Bardzo fajne auto, które trochę miało aktualizację, remake'a. Bardzo mi się podoba jego remake, bo jest ładniejszy. I wyskoczyło. I doleci do... No tak 251. Tym autem teraz jest BMW M8. Bardzo fajne autko. Griczko je bardzo lubi. Polecam wejść na jego kanał. Zobaczymy, jak doleci to BMW M8. Wow. No tak 400 to był. Naszym kolejnym autem jest Mazda Miata. Miata, super. Jak było na interior. No okej, nie wiem dlaczego, ale ta cała Mazda Miata mi się wydaje, że ona jest taka kreskówkowa trochę. Ale dobra. Lecimy. Wolno jest. I to bardzo wolno. Ale dobra, trochę się rozpędza w sumie. 100... nie wiem, nawet 152, okej. Ile doleci? Gdzie doleci? Okej, bo tak z 240. O nie, nie mogę nią skręcać, co się stało? I skok kolejny. Boom. Dobra, znowu sobie weźmiemy Soliada Landsail, ale tym razem on jest lepszy, szybsza wersja, sport. Ładny ma środek, ładniejszy jest od tego brzydkiego. Dobra, lecimy. Okej. Nie wypadł i już mi się silnik rozwalił, fajnie. Ile będzie? Nie wiem, ale jest ciężki jak tamten. 250 chyba. O, ale fajne dachowanie.
Siu. Intensywne dachowanie. To bardzo. Dobra, naszym kolejnym autem jest Ibishu 200 BX. To jest teraz moje ulubione tak naprawdę auto, bo jest naprawdę fajne. Mam moda na niego, że tak o inaczej wygląda. Ale wiecie, jaki jest minus? Że nie ma praktycznie silnika, więc weźmiemy inny. Dobra, to jest inny, też taki fajny. Też nie ma silnika, więc kolejny. Wiecie co, fuck it, weźmy sobie takiego normalnego 200 BX-a. On jest dość fajny. Ładnie wygląda, bardzo. Wystartował. Mi się w ogóle jego wygląd wygląda i... Ale to dobra, zobaczmy teraz, jak leci. I wyląduje na... No tak 200 coś. Wow, co się dzieje? Okej, fajnie, koło się rozwali. Ale jedzie dalej. Jakie drifty. Widzisz, jakie teraz drifty się da nie robić? Pa. Taki drift. Dobra, teraz mamy... Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest to stare, więc lecimy. I jest to z oryginalnego BeamNG, więc to nie jest mod. Jest szybkie. A, Civetta Bolida. Turbulencje. Nie wyskoczy zbyt dobrze, jak tak się rozwalił. No, jeszcze jedna próba. Teraz tak bardziej na spokojnie. Siup i dobra, teraz przyspieszamy. Okej. I skok. Jak to wyjdzie? Łoj. No było 270, ale się wygiął. Nie wiem dlaczego, ale trochę dla mnie jak croissant wygląda. Co prawda to auto było, ale ono było podobne, bo ono nie było elektryczne. Teraz jest elektryczne, ale wiecie, dlaczego wybrałem elektryczne? Ponieważ patrzcie, jakie to gówno jest szybkie. Weźmy sobie na sport i lecimy. Dobra, gaz do dechy. Wow, ile doleci? No, 290. Już jak to zapiernicz. No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale no trzeba spróbować. Autobusem będziemy robić skoki narciarskie. Zobaczymy, jak wyleci, bo on w ogóle to odrzutowca, ale ja sobie pod koniec to odrzutowce chyba odpalę. Albo nie. O mój Boże. O. Czemu to się stało takie płaskie? Jak to się stało, że to takie płaskie? Dobra, te auto zostało niedawno dodane, jest bardzo fajne, bardzo szybkie. Jest ładne i ciekawe, jak szybko pojedzie. Sprawdźmy. Nie wiem, czy to tak powinno być, ale wygląda jak rozwal. Ale dobra, lecimy. O kurde. Doleci? Tu prawie było 500. O, na pół się jak fajnie otworzyło. To też jest dość nowe auto i mi ono się bardzo podoba, bo jest trochę szybkie i fajnie mu zawieszenie chodzi, więc jest głośne. Bardzo. I ja cię mogę się tak nie rozpędzać. Wow. Okej, żyjemy. No ale się rozwaliłem, to tam jedzie dalej. Ale się teraz rozwali.
<laughs> Ja cię. Dobra, jeszcze jedna próba. Okej, teraz druga próba. I lecimy prosto. Ono takie słabe jest, ale drift robi bączki moje. Dobra, znowu bierzemy te pierwsze auto. Znowu się tak drzwi tu słabo otwierają. Co jest? Dobra, bez przedłużania lecimy, ale to ma silnik. Dobra, lecimy. Na ile się rozpędzi? 152, dobra. No tak, nie patrzyłem. Montarzysta może widział. To ja ci, ale się rozwalił. Zobaczmy, czy mu też możemy zabrać silnik stąd. O, jest silnik. Znowu mamy Poloneza FPS Trapeza, ale takiego bardziej silningowanego. Dobra, lecimy. Ale jego silnik pracuje. Ono jest takie wolne? Bo już się silnik rozwala? Na serio? No to było z 200, no. I rozwałka. Wow. Mamy Gavrila Marshalla, też bardzo stare auto, które było praktycznie na samym początku. Nie, na samym początku, nie praktycznie, tylko na samym początku BeamNG Drive'a. Miało też dużo aktualizacji i jedzie teraz, zaraz wyskoczy. Głośno jest. Dobra, lecimy. Do ilu się rozpędzi? 168, dobra. Gdzie doleci? 160. Dobra, to lecimy do naszego ostatniego auta. Naszym ostatnim autem musi być coś specjalnego, a mówimy o czymś specjalnym, to oczywiście musi być takie małe gówienko, jak Ibishu Pigłem. Otwiera się tylko tu, chyba. Bardzo możliwe. Dobra, lecimy. Ciekawe, czy ono w ogóle szybkie jest. Jest cichutkie. Ledwo je słyszę w ogóle. Dobra, ono jest szybkie. Dobra, ono jest szybkie, przepraszam. Kolejna próba. Bez fotela tutaj. Musimy zrobić spoiler. Nie no dobra, mamy spoiler. Dobra, po co nam w ogóle jest spoiler? Niepotrzebny, tylko będzie nas spowalniać. Teraz dopiero można jechać. Jaj. Wow, ale fidget speed. Wow. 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 Co tu się stanęło? Dobra, jeszcze raz. Teraz naprawdę ostatnia próba, jak się teraz nie uda, to fuck it. Spowalniamy trochę. Dobra, lecimy. Jedziemy, lecimy to samo w sobie tu. I siup! Wow. Chyba 200, coś się stało tutaj. 270 chyba było. Boże, co się z tym stało? O, dobra. To ja jestem panem, takim nieznajomym, którego nie znasz, niebieski dym, i który się z wami żegna. Nara!